Cześć, witam i cześć. Słuchajcie, w poniedziałek wieczorem ukaże się nowa piosenka, pierwsza na tym kanale piosenka Moja Kurka pod tytułem yy, Moja Kurka. Yy, także wyczekujcie, bo naprawdę będzie hicior. Yy, pod tą piosenką możecie pisać, czy stworzyć takich piosenek więcej, czy też nie. Yy, I ocencie. I ocencie. Doceniam szczerość, szczerość i, i to, czy ludzie mówią y, prawdę, czy nie, czy myślą optymistycznie, czy pesymistycznie. Pro, po prostu komentujcie, czy mam zrobić taki piosenek więcej, czy nie robić ich wcale. Y, możecie też zasubskrybować kanał tam na dole, zostawić lajka, napisać komentarz. Y, napisać komentarz przede wszystkim, czy, czy robić takich piosenek więcej, czy też nie. Jak zostawicie hashtag nowa piosenka, to przypnę wam serduszko w komentarzach. Także, yy, także tyle informacji mam na was, dla was na dziś. Więc trzymajcie się, do usłyszenia na nowej piosence. Na razie, cześć.